Kumplu, widzę, że masz dużo pytań, jeżeli chodzi o inwestycje w C S G O. Um, Okej, spoko, da się zrobić. Zadaj to pytanie w komentarzu, a ja za niedługo planuję nagrać takie duże Q and A właśnie inwestycyjne, gdzie to będę odpowiadał na wasze pytania, więc jest bardzo duża szansa, że jakieś tam twoje pytanie się właśnie przewinie i będę mógł na nie ci odpowiedzieć w następnym materiale. O inwestycjach związanych z operacją Broken Fang trochę się już nagadałem, lecz pominąłem jeden z bardzo, bardzo ważnych aspektów, a mianowicie naklejki. Tak, naklejki, które to mamy do dyspozycji, które to Valve nam dało wraz z wejściem tej to tej operacji. Warto jeszcze na wstępie powiedzieć, że nie są one praktycznie w ogóle popularne, mało ludzi o nich mówi, mało ludzi w ogóle je wybiera i tak dalej, i tak dalej. Trzeba też powiedzieć, że są one dostępne tylko i wyłącznie w momencie, kiedy to mamy do czynienia z operacją Broken Fang. Co tym idzie, za dziesięć dni, czyli trzydziestego kwietnia, całkowicie zniknie ze Steama jakakolwiek możliwość ich dostania, oprócz oczywiście rynku, tak? Czyli nie będzie można już w ogóle na nowo ich dostać, a wiadomo, ludzie będą je przyklejać, co za tym idzie, będzie ich coraz to mniej. Zaczynając od tej różowej, której to cena sięga obecnie pięć trzydzieści pięć, a możemy zobaczyć, że na rynku wcale nie ma ich wiele, jest nieco ponad cztery i pół tysiąca, no i tak na dobrą sprawę zobaczmy sobie na wykres. Jak widzimy, te naklejki, tak? Wszystkie, to się tyczy wszystkich naklejek, które dostaliśmy przy okazji Broken Fang, mocno dostały po cenie wtedy, kiedy weszła promocja naklejki R M R. Jest to poniekąd logiczne, o tych naklejkach stało całkowicie zapomniało, w związku też z czym widzimy, że ona tej cena to było jakoś sześć czterdzieści, a tej spadło no bardzo ładnie, tak o trzydzieści procent do cztery siedemdziesiąt, do pięciu złotych mniej więcej. Ale okej, okej, wiem co powiesz, patrzę na najdroższą naklejkę, czyli na taką, których jest mało, na którą jest też duży popyt, ze względu na to, że jest fajniejsza, jest to folia i tak dalej. Więc okej, popatrzmy sobie na tą naklejkę niebieską. Jest to jedna z naj, jakby najłatwiejszych opcji, którą można zgarnąć, otwierając to właśnie tą kolekcję naklejek. Popatrzmy sobie na wykres, również bardzo podobna sytuacja. Przy okazji promocji na Broken Fang praktycznie cena tutaj poleciała, uwaga, prawie że dwukrotnie. Jak widzimy, tutaj sięgała trzydziestu czterech, ona spokojnie tutaj trzydzieści cztery, trzydzieści sześć groszy, a teraz widzimy, że to jest to tylko i wyłącznie piętnaście. Lecz chciałem tutaj powtórzyć jedną kwestię. One są do dostania tylko i wyłącznie przez kolejne dziesięć dni, czyli tak na dobrą sprawę obecnie na rynku mamy prawie że jeden z najwyższych pików, jeżeli chodzi o ich dostępność, tak? czterdzieści tysięcy w najlepszym momencie, jest to całkowicie nieźle. Patrzę na takie skrzynki, gdzie tam w najwyższych pikach zapasy rynkowe tych to właśnie skrzynek sięgają nieraz po półtora miliona. Pozwolę sobie zostawić jeden wyjątek, a mianowicie naklejkę Battle Scarred Holo. Ona jest troszeczkę specyficzna i do niej przejdziemy później, lecz teraz konsultujmy to, co zobaczyliśmy na rynku, może z tym, co działo się wcześniej. Jak się okazuje, równo rok temu, czyli przy okazji operacji Shattered Web, dostaliśmy bardzo podobną sytuację, a mianowicie również naklejki, które były tylko do trafienia wtedy i tylko wtedy one mogły dropić. Jak widzimy, po roku ich cena wywindowała trochę w górę, ale trochę nieznacznie. Minusem tego jest to, że po pierwsze jest ich dziewięć, jak możemy tutaj zobaczyć, więc nie za dużo, tak? Przypomnę, w, w tym roku mamy ich szesnaście, więc całkowicie inna gadka. No i jakby tak patrząc na design, mm, czy to mi, czy to community, one się ogólnie średnio sprzedały, tak? Według, według community one nie były najlepszych lotów, przez co też to może być, to może się odbić na jej cenie, tak? I tutaj wezmę sobie perełkę, czyli tą różową i oczywiście dla kontrastu weźmiemy sobie, a niech będzie ta naklejka, weźmiemy oczywiście losowo. I co należy powiedzieć o tym złotym pająku, to że jest to świetna inwestycja. Nawet teraz, już rok po końcu Shattered Web, możemy zobaczyć, że jej cena jest całkowicie wysoka, w związku też z czym opłaca się w nią inwestować. Zobaczmy sobie, co tutaj się działo z ceną. Jak widzimy, to jest koniec operacji, mniej więcej także to trzynaście złotych pod koniec operacji, obecnie mamy jedenaście. No tu jest już kiszka.
Lecz warto podkreślić to, że były lepsze, były gorsze momenty. Wiadomo, najbardziej hardkorowy lipcowy pik to jest nawet czterdzieści trzy złote, lecz o tym może nie mówmy. Zobaczmy, teraz cena ostro spadła i to wiadomo przez e, R M R, tak? To miałem promocję na R M R, przez to te naklejki obecnie kosztują jedenaście trzydzieści, lecz przedtem kosztowały jakoś czternaście piętnaście złotych. I teraz czternaście piętnaście złotych. Rok inwestycji. Zainwestowałeś trzynaście, wyciągasz czternaście piętnaście złotych, czyli dwa złote na jednej naklejce. No, uwierz, przedstawiałem już lepsze opcje na tym kanale. Ale okej, być może tak jest tylko i wyłącznie przy okazji tamtej różowej naklejki. Popatrzmy sobie na tą, na tą niebieską. Ona kosztuje pięćdziesiąt centów i na rynku jest siedemnaście tysięcy. siedemnaście tysięcy jest to taka wartość, jaką myślę, że osiągną te naklejki z Broken Fang, które wi-, pokazywałem wam przed chwilą, tak? Między innymi właśnie ta, której teraz jest czterdzieści tysięcy. Myślę, że po roku będzie mia-, będzie jej na rynku właśnie tak siedemnaście tysięcy, coś takiego. Jak zobaczymy sobie na wykres ogółem, w momencie kiedy operacja się kończyła, tak? Czyli tutaj końcówka marca, widzimy, ich cena to było pięćdziesiąt sześć groszy, sześćdziesiąt tutaj nawet. A jaka jest teraz? No właśnie, pięćdziesiąt groszy, także no trochę lipa, lecz ja bym jeszcze porównywał to bardziej do momentu sprzed R M R-a. Gdyż wiadomo, ta wyprzedaż, o której to mówię, spowodowała dość niezły krach na rynku, tam jest minus dwadzieścia procent na każdym toskinie, tak samo jest i tutaj, tak? Widzimy, przed tą właśnie promocją cena to było około siedemdziesiąt osiem groszy, tak? siedemdziesiąt osiem groszy, zestawiając to z pięćdziesięcioma, no dwadzieścia groszy na plusie na jednej naklejki w ciągu roku, nie jest to jakiś strzał w dziesiątkę. Tak jak już mówiłem, wrócę do tematu Battle Scarred Holo oraz jeszcze mamy Battle Scarreda zwykłego. Zacznijmy sobie od tego zwykłego Battle Scarreda i tutaj muszę na starcie powiedzieć, że community bardzo, ale to bardzo lubi tą naklejkę. Do tego stopnia, że one tam gdzieś słyszałem jakieś głosy, że on się kojarzy z logiem Monstera, wiecie, tego energetyka. Czy ta naklejka to jest dobra inwestycja? Według mnie tak, ona jako jedna z niewielu, jeżeli chodzi o operację Broken Fang, jest całkowicie dobrą opcją. Lecz popatrzmy sobie teraz na wersję hologramowej tej to naklejki. Jak widzimy, jej cena to jest dwadzieścia złotych i pięćdziesiąt groszy. Jest to najwyższa cena w dniu dzisiejszym, jeżeli chodzi o naklejki z operacji Broken Fang. Co ciekawe, ta naklejka jest nawet droższa niżeli ten złoty pająk z poprzedniej operacji, co już nam daje trochę do myślenia. I jak zobaczymy, jeżeli w przeciągu miesiąca ta cena potrafi skoczyć z najniższego pika, czyli szesnaście pięćdziesiąt i w najwyższym potrafi osiągnąć tak dwadzieścia jeden sześćdziesiąt groszy, to mu uświadamia dość duży potencjał inwestycyjny, jeżeli chodzi o tą naklejkę. Tak jak mówię, community bardzo ją lubi, na rynku jest ich tylko cztery tysiące, a przypominam, to jest jeden z najwyższych pików, gdyż tak na dobrą sprawę im bliżej końca operacji, tym, tych, tym jeszcze tutaj te opcje będą leciały. Okej, teraz urosła jedna na rynku, okej, spoko. Tak czy siak, w każdym momencie te ceny będą jeszcze rosły do końca operacji, a potem będą już spadały, czyli że szacuję, że do końca operacji może będzie pięć sześć tysięcy i potem już nie będzie można jej dostać w żaden sposób, a ludzie ją lubią, ludzie ją naklejają. Więc ja osobiście bardzo proponuję właśnie inwestowanie w tą, tą naklejkę. Myślę, że ona będzie się rządziła innymi kryteriami niżeli, e, te inne z operacji właśnie Broken Fang i myślę, że ona po takim roku da nieco większe korzyści niż jakieś tam dziesięć czy piętnaście procent. Takie jest moje zdanie, a wracając do tematu całych, e, wszystkich naklejek, tak, wszystkich te, naklejek z tej to operacji, no szczerze powiedziawszy, jak zabierałem za tworzenie tego materiału, zbierałem materiały, robiłem mały research, podchodziłem do tego bardzo optymistycznie. Wydawało mi się, że to za jedną z lepszych opcji i czekałem z tym materiałem, żeby właśnie go wypuścić, żeby, e, też właśnie pokazać wam ciekawą opcję do inwestycji. Lecz tak na dobrą sprawę teraz widzę, że to wcale nie jest taka super opcja. Jeżeli widzimy na korzyści z poprzedniego roku, tak jak to mówię, jest to dziesięć do piętnastu procent po roku i to nie jest niczym niesamowitym. Przy okazji R M R jest to całkowicie inna gadka, tam jest sto pięćdziesiąt do dwieście procent, także widzimy małą dysproporcję. Także jeżeli jesteś przed inwestycją, ja osobiście proponuję ci je kompletnie teraz nie kupować, gdyż jeszcze jest szansa na małe promo. Jeżeli wpadnie promo, to ich cena poleci jeszcze mniej. Za, za tym idzie, jeżeli teraz ta naklejka kosztuje trzynaście groszy, myślę, że jest potencjał na spadek do ośmiu, może nawet siedmiu groszy i wtedy ewentualnie się w nie zaopatrzyć. Lecz tak jak mówię, ewentualnie, gdyż nie jest to najlepsza opcja, o wiele lepszą opcją są chociażby skrzynki, są chociażby skiny szare, czy chociażby naklejki R M R. I jeżeli miałem jakieś fundusze, to wolałbym właśnie włożyć na tamte rzeczy, niżeli na te naklejki. Ale okej, żeby nie było, one gwarantują profit i one ci przyniosą ci profit, więc jeżeli się upierasz, że chcesz inwestować w te naklejki, dalej jest to spoko opcja, lecz po prostu zestawiając to ze wszystkimi innymi opcjami, które są, są po prostu lepsze. Lecz tak jak mówię, jeżeli się upierasz, kupuj naklejki i dobrze na tym wyjdziesz.